W maju miną 2 lata od wprowadzenia pierwszej dużej strefy skrzyżowań równorzędnych w Chojnicach. Pomimo upływu czasu nie milkną echa nad słusznością tego rozwiązania. Podczas naszej rozmowy z burmistrzem Chojnic panem Arseniuszem Finsterem poprosiliśmy o komentarz na temat możliwych zmian w tym zakresie.
No to jest robota dla społeczników. Teraz jest nowa ustawa o referendach.
Jednocześnie burmistrz dodaje plusy, jakie wiążą się ze strefą skrzyżowań równorzędnych.
Spowolnienie ruchu, poprawa bezpieczeństwa. Statystyki mówią, że wypadków drogowych na skrzyżowaniach równorzędnych jest 10 razy mniej niż na skrzyżowaniach z pierwszeństwem.
O tym temacie rozmawialiśmy również z radnym miejskim panem Bartoszem Blumą.
Na tych najmniejszych drogach osiedlowych to myślę, że to jest skuteczne rozwiązanie. Natomiast problemem są te miejsca, gdzie do tej pory skrzyżowań dróg równorzędnych nie było i one się nagle pojawiły, no bo nie ukrywajmy, ale to się w sposób nagły zadziało i bardzo często te drogi, które tak z natury rzeczy dla wszystkich użytkowników wydają się być drogami z pierwszeństwem, się okazuje, że tego pierwszeństwa nie mają. Natomiast pamiętajmy, że no, to my tworzymy tą tkankę miejską, to my tworzymy te zasady ruchu drogowego na tych osiedlach, więc jeżeli jest problem z egzekwowaniem tego prawa, to znaczy, że coś jest na rzeczy i być może rozwiązania, które wcześniej funkcjonowały, drogi z pierwszeństwem, jednak które wymagały ustąpienia tego pierwszeństwa, byłyby może lepszym rozwiązaniem.
W rozmowie poruszyliśmy także temat statystyk dotyczących skrzyżowań równorzędnych.
Znaczy, to jest właśnie urok statystyki, że żeby móc mówić o konkretnych danych, trzeba mieć te dane statystyczne. Bardzo często, jeżeli chodzi o drogi osiedlowe, dochodzi do stłuczek, które w ogóle nie są brane do jakichkolwiek statystyk, bo one nie są nigdzie zgłaszane. Więc też nie mamy jakichś rzetelnych danych, które by pokazywały jakiś prawdziwy obraz ilości tych zdarzeń, więc to na pewno jest coś, co mówię, tutaj pozostaje znakiem zapytania. Ja uważam, że oczywiście każdy jeden wypadek mniej, tak, to jest coś, do czego powinniśmy dążyć. Mówię, im większe bezpieczeństwo, czy dążenie do bezpieczeństwa powoduje, że po prostu czasami niestety musimy iść na kompromisy. I być może, o ile, jeżeli chodzi o skrzyżowania dróg równorzędnych są łatwiejsze do wprowadzenia, tańsze, tak, to mimo wszystko bardzo często nie dają odpowiedniego bezpieczeństwa.
Burmistrz zaznacza, że także miewa trudności ze skrzyżowaniami równorzędnymi.
Ale jestem przekonany, że z czasem do tego dorośniemy. Ja również, proszę Państwa, bo też często jadę prostą drogą, patrzę, mam drogę w prawo, zatrzymuję się. Kierowca zdziwiony, że ja się zatrzymałem. Mówię, proszę bardzo. Często niektórzy myślą, że ktoś jest uprzejmy, że ich przepuszcza. Nie.
Jednocześnie ostrzega mieszkańców co do zmian we wprowadzonych przepisach, na przykładzie ulicy Wiśniowej.
Były równorzędne na tym osiedlu i mieszkańcy zawnioskowali, żeby Wiśniowa była z pierwszeństwem. Ja posłuchałem mieszkańców i wznowiłem Wiśniową jako z pierwszeństwem. I teraz po tych paru miesiącach mówią, że nie mieli racji. Lepsze są równorzędne. Przyznam się szczerze, byłem też kiedyś przeciwnikiem równorzędnych skrzyżowań, a po raz pierwszy pojawiłem się na osiedlu, gdzie takie skrzyżowania są, w Holandii. Jadę tym osiedlem i byłem zdziwiony, żadnych znaków drogowych nie ma. Mówię, co jest grane? Reguła prawej ręki.
Najważniejszy przekaz kieruje burmistrz do lokalnych działaczy.
Także do roboty, panowie. Róbmy referendum i pokażmy podpisy mieszkańców. Niech mieszkańcy powiedzą, nie chcemy skrzyżowań równorzędnych. Postawimy znaki z porodem.
Oraz podsumowuje całą rozmowę słowami:
To spowolnienie ruchu poprawia bezpieczeństwo na 100%.